Mamy to, mamy. Okay, keep on rolling, baby. You know what time it is. Dobrze, <laughs> mamy to. Halo, kochane dziewczyny, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach, czyli trenerka personalna online, która już od ponad 10 lat zajmuje się tym, że trenuje, motywuje i odchudzam pracowite kobiety. Także dzień dobry bardzo, fajnie, że jesteś. Zajmiemy się dzisiaj bardzo ważnym tematem, czyli jakie są różnice w myśleniu osób, które są fit i osób, które trochę się jeszcze z tym zmagają. Więc będzie konkret dzisiaj, to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, wszystkie ręce na pokład. Jeżeli jesteś na żywo, kliknij 2 razy w ekran, przywitaj się w komentarzu, czy jeżeli oglądasz sobie podcast, czy to na Spotify, czy na YouTubie, to śmiało też warto jest się przywitać, bo to jest coś, co myślę, że będzie mega pomocne. I lecimy bez zbędnych właśnie wstępów za długich. Także witaj w podcaście Fitness dla zapracowanych kobiet. Dzisiaj temat, który może otworzyć Ci oczy, bo tam będą realne narzędzia. Mnie to też mega pomogło w moim życiu, by przejść na taką drugą stronę, czyli na drugą stronę, czyli żebyś była po prostu fit i dbała o siebie regularnie. Bo porozmawiamy o różnicach w myśleniu pomiędzy kobietami, które osiągają swoje cele zdrowotne i sylwetkowe, a tymi, które się tylko w kółko kręcą, tak jak piesek wokół własnego ogonu, nie? I tak biegają, biegają, się zastanawiają, próbują, nie udaje się i sama tak wcześniej miałam, dlatego też dobrze wiem, jak to wygląda. I ten odcinek będzie oparty na książce, to jest Steve Siebold, Get Fat or Get Thawed, który nie owija w bawełnę. On bardzo prosto i bezpośrednio przekazuje, najpierw zmieniamy myślenie, a później twoje ciało podąży za tym. Także, kochana, to jest ten czas, gdzie właśnie tym się teraz zajmiemy. Dobra, także lecimy z tematem. Jakie są różnice w myśleniu? To Cię może zastanawiać, bo one są potężne. Tutaj mamy masę takich różnic i warto jest, żebyśmy wiedziały, że to nie geny, wiek czy pech nas dzielą, to jest sposób myślenia. Bo jeżeli mamy nawet dwie osoby, które się w jednej rodzinie wychowały, czyli jest na przykład rodzeństwo, jedna z osób jest osobą wysportowaną, fit, wymiata, w ogóle świetnie się prowadzi, jest zdrowa, a druga osoba ma na przykład nadwagę czy otyłość. I pewnie też masz takie właśnie spostrzeżenie, że są oczywiście takie osoby. Więc okazuje się, że to nie jest kwestia właśnie genów, nie jest to kwestia wychowania, bo te osoby mają takie same, tylko jednak ten sposób myślenia i co za tym idzie sposób działania. I to jest ta różnica. Ja już Ci nie będę tutaj za dużo opowiadać historii, tylko konkretnie jak to wygląda. No bo osoby, które nie są fit, myślą, to jest niesprawiedliwe, że ja muszę się tak starać, że to jest takie trudne, nie? I tak sobie myślą, ojejku, dlaczego to jest takie trudne? Dlaczego ja muszę tak często ćwiczyć? Dlaczego ja muszę tutaj patrzeć na to, co jem? Dlaczego nie mogę pić wiecznie Coca-Coli takiej słodkiej i jeść nie? I wyglądać po prostu rewelacyjnie. I czyli po prostu jest taka perspektywa ofiary, że to jest niesprawiedliwe, że ja się muszę starać, że ja muszę wkładać jakąś właśnie, jakiś taki effort, czyli jakiś wysiłek, taki wysiłek właśnie w to, żeby coś osiągnąć. Natomiast osoby, które są fit, to oni wiedzą, że to jest przywilej, że ja mogę dbać o moje ciało, które mi służy. Czyli to jest zupełnie inne podejście, no bo masz świadomość, że to nie jest tak, że świat cię krzywdzi, nie? Że to jest twój wybór, że chcesz być fit, chcesz być w dobrej formie i to nikt cię do tego nie zmusza, tylko ty sama chcesz, bo wiesz, jak to dobrze robi na twoje ciało, na twoją głowę, na twoje życie. Także tu jest taka wielka zmiana, czyli przestań traktować treningi jak karę, potraktuj to jako prezent dla siebie w przyszłości. To jest tak samo jak wlewasz po prostu do swojego ciała dobre, dobre rzeczy, nie? Wypijasz wodę, pijesz kawkę, herbatkę, takie rzeczy, które ci dają dużo energii, dają ci też wartości odżywcze, ruszasz się i dzięki temu twoje ciało jest zoptymalizowane, dobrze funkcjonuje, wyglądasz świetnie, uśmiechasz się do siebie i wszystko po prostu pięknie sobie funkcjonuje. No ale to nie funkcjonuje po prostu tak, wiecie, bęc. Dobrego dnia! Tylko właśnie to jest taka nagroda za to, że dbasz o siebie. I tutaj bardzo fajna historia, bo ja lubię i sporadycznie słucham taki podcast, który od Joe Rogana. To jest taki facet ze Stanów Zjednoczonych, on ma najbardziej popularny podcast na świecie i on jest osobą mega wysportowaną, czyli on ćwiczy z ketlami, jest też, ćwiczy sztuki walki. No i on ma coś około 60. No i Joe kiedyś na jednym z podcastów opowiedział o tym, że on by bardzo chciał dać osobom, które są otyłe, które mają nadwagę, na jeden dzień chociaż takie odczucie, samopoczucie, jak czuje się człowiek wysportowany i w dobrej formie. Czyli na przykład jak ja kończę trening i ja po prostu, wiecie, banan na ustach, jestem radosna, świat mnie kocha, ja kocham cały świat, mogę po prostu problemy rozwiązywać, przeszkody pokonywać i czuję się świetnie. A w momencie, jak człowiek ma tą nadwagę dużą czy otyłość, no to wiesz, masz mało energii, czujesz się po prostu, że wszystko jest takie pod górę. Ta ciężar w ogóle, nie dość, że zmienia to równowagę hormonalną, bo produkuje się wtedy dużo więcej hormonów żeńskich, płciowych, jesteś bardziej taka właśnie rozbita emocjonalnie. Utrudnia to funkcjonowanie twoich narządów wewnętrznych, więc ciężej ci jest i trawić, i oddychać, serce ciężej pracuje. I to wszystko tak po prostu, to ciało tak coraz słabiej funkcjonuje. A z drugiej strony właśnie, jak ty dbasz o siebie naturalnie, wiesz, czyli dobrze się odżywiasz, nawadniasz, ćwiczysz, starasz się wysypiać, to twoje ciało po prostu jest jak super naoliwiona maszyna. I warto jest też o tym sobie pomyśleć. Czyli pierwsza taka różnica Jak osoby nie fit myślą, to jest to niesprawiedliwe, że ja się muszę tak starać. Natomiast my, fit osoby, fit babeczki mówią, to przywilej, że mogę dbać o ciało, które mi służy. Czyli warto jest przestać traktować trening jako karę, a potraktować go jako taki prezent, taką inwestycję dla siebie na przyszłość. To jest rewelacja. I osoby fit mówią, ja nie mam czasu. I po prostu tyle wymówek, ile się wtedy słyszy, to aż po prostu uszy więdną, nie? Ja nie mam czasu, tutaj ktoś mnie tego nie nauczył, tu coś tam, ale na ten czas, nie? Natomiast co robią, czyli to jest, wiecie, no taka perspektywa ofiary, że Jezus Maria, jak to jest trudne, że ktoś mi musi za to zapłacić, dopiero ja to zrobię, nie? Czy jak mnie, wiesz, szef zmusi na to, czy mi tam powie po prostu, że muszę to zrobić, później mi za to zapłaci, no to ja to wtedy zrobię. No nie, nie o to chodzi. Jak my sobie popatrzymy na to, to my mamy 24 godziny. I zamiast na przykład spędzać dużo czasu na telefonie, przeglądać różne aplikacje, zaglądać, co tam u innych słychać, to my możemy z naszym życiem zrobić dużo fajnych rzeczy. Czyli tutaj ten trening i dobra dieta to jest to. Zamiast ja nie mam czasu i takiego, och, Jezu, nie mam czasu i wywrócenia tymi oczami, nie? Stara wymówka jak świat. To tworzy czas na to, co najważniejsze. No bo jeżeli dla ciebie ważne jest to, no każda z nas miała takie doświadczenie, początek po prostu zakochania się, nie? Ojejku, rewelacja, to po prostu wszystko, ten czas się tak rozjeżdża, nie? I wszędzie wciskamy ten czas, żeby być z tą bliską naszą osobą, nie? I tak ojejku, nie, nam inne rzeczy są nieistotne, nie? Czy z drugiej strony, jak ktoś z bliskich jest chory, nie? No to wtedy po prostu robimy tylko najważniejsze rzeczy, co trzeba i spędzamy z bliskimi jak najwięcej czasu. Więc to jest zawsze kwestia perspektywy, no bo ty tworzysz czas na to, co jest dla ciebie w danym momencie najważniejsze. I taka zmiana, jak to, że 20 minut ruchu dziennie, to 1/3 doby, to nie jest wcale bardzo dużo. Twój kalendarz powinien mieć miejsce dla ciebie, na twoje zdrowie, na twoją właśnie inwestycję w przyszłość. Dobra, lecimy dalej. Osoby, które nie są fit, mówią, zasługuję na coś słodkiego po ciężkim dniu. Czyli buduje się wtedy takie połączenie, że zwykłe jedzenie nie jest dobre, nie? Tylko nagradzamy siebie jak zwierzęta, jak pieski za dobre zachowanie, no bo my mamy dwa duże psy, czyli Prada jest takim kundelkiem w typie wyżła, to ona ma ponad 20 kg, no i Torgal jest swetrem, czyli seterem irlandzkim. No i to są oba pieski duże. Torgal ma ponad 30 kg. I żeby je dobrze też ułożyć, no to trzeba mieć smaczki, nie? I mówi się siadaj. Piesek siądzie, daje się smaczek, nie? Czy na przykład właśnie ma zrobić kółeczko, nie? No i jak się uczy? No daje mu się to kółeczko i robi on to kółeczko, dostaje nagrodę, później ten smaczek. I To jest dla niego nagroda. Natomiast my ludzie, osoby myślące, nie ma sensu, żebyśmy my się nagradzały jedzeniem. Czyli, że my cały dzień pracujemy i ogarniamy dom, rodzinę, to naszą nagrodą jest to, że my to zrobiłyśmy dobrze i mamy czas na to, żeby zrobić sobie jakąś super owsianeczkę, która też jest słodka, jest dobra i zgodna z tym, co chcesz osiągnąć. Czyli nagrodą jest bardziej to, że wszystko jest zrobione, jesteś z tego dumna i zadowolona i zrobisz sobie dobry posiłek, który doprowadzi cię do tego celu, do zdrowego, szczupłego ciała, zamiast się nagradzać. Czyli, bo fit osoby mówią, ja zasługuję na ciało, w którym czuję się dobrze i traktuję je z szacunkiem. Czyli zasługuję na ciało, w którym czuję się dobrze i traktuję siebie z szacunkiem. Czyli zmiana, że naszą nagrodą nie jest jakieś słodycze, nie? Opakowanie ciastek. No co z tego? To opakowanie ciastek ani nie jest jakieś rewelacyjnie, wiesz, smaczne, jest takie słodkie, że ja jak jem coś słodkiego, to muszę to przepijać kawą na przykład, czy wypić szklankę wody, bo to jest dla mnie za słodkie. I że to niby ma być nagrodą za dobre sprawowanie, no bez sensu, skarby. Zamiast tego, jak sobie to poukładamy w naszej głowie i w naszym myśleniu, że zasługuje na ciało, w którym czuję się dobrze i traktuję je z szacunkiem, czyli nagrodą jest zdrowie, spokój, energia, a nie batonik, to ty przyjmujesz swoją moc z powrotem, kochana. A nie robimy z siebie ofiary. O to nam, kochana, chodzi w swoim własnym życiu, żebyś to ty kierowała i wybierała takie rzeczy, które wspierają twoje zdrowie i twoje życie. Czwarta z rzeczy, zanim ta czwarta z rzeczy, kochane, to jest wielka sprawa. Jeżeli czujesz, że ten temat cię porusza, to warto jest, kochana, zasubskrybować, cześć kochane, zasubskrybować mój podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, najlepiej na Spotify czy na YouTubie. Na Spotify jest opcja, żeby dać 5 gwiazdek, przesłuchać prawie 400 odcinków podcastu. Bardzo serdecznie zapraszam. To jest ogromna pomoc, by dotrzeć do kobiet tak fajnych jak ty i móc im po prostu sprawniej pomóc. I dalej. Czwarta z rzeczy, które myślą osoby, które jeszcze nie są fit, to nie działa. Ja już próbowałam wszystkiego, nie? I znowu, nie? Wchodzimy tak, o, taka wyuczona bezradność. Nie, no ja już po prostu wszystko robiłam i nic u mnie nie działa. Ja jestem, Ania, tym trudnym przypadkiem, słuchaj, u którego nic nie działa. Co bym nie robiła przez pół dnia, to nic nie działa, nie? Słuchajcie, skarbie, ja się trochę z tego naśmiewam, ale my tak często myślimy, że ja już się po prostu tyle starałam, tyle rzeczy już zrobiłam, a tu nic nie działa. No nie, bo osoba, która jest fit, to ja jeszcze nie zrobiłam wszystkiego, nie poddam się. Czyli układamy sobie to w głowie i mówimy, okej, dobra, To jest tak, jak jest ta historia o Edisonie i o żarówce, nie? Że on się tak fajnie wypowiadał, że on kilka tysięcy miał prób, żeby ogarnąć temat i nie udawało mu się i się nie poddawał. Cały czas się nie poddawał i dzięki temu my mamy światło w domu, nie? I możliwość właśnie wieczorem i rano, jak jest ciemno, coś fajnego, jakby mieć widno w chacie. Więc warto jest o tym pamiętać, więc my też możemy się nie poddawać po wcześniejszych porażkach, tylko dać sobie kolejną szansę. I zmiana podejścia jest taka, że podejście ofiary zamieniamy na postawę osoby, która bierze odpowiedzialność. I to wtedy to wszystko zmienia. Czyli możesz sobie powiedzieć, okej, no wielokrotnie już próbowałam, nie udawało mi się, ale to jest dobry moment, żeby dać sobie kolejną szansę i zrobić lepiej, mądrzej, kolejną metodą, czy po prostu konsekwentnie nie poddawać się. Kolejną ze sposobów myślenia osoby, która jeszcze nie jest fit, to wszystko to jest przez metabolizm, jakiś mam porąbany metabolizm, moje hormony są w ogóle całe rozregulowane i w ogóle ja to już wiesz, Ania, ile ja mam lat, no kobieto, w takim wieku to już nic, tylko ciuchy do trumny szykować, a gdzie ja tam będę się jeszcze odchudzać, nie? Więc znowu po prostu jedno wie, a nie, bo mi nic nie wychodzi, nie, bo mi się nie udaje. Czyli to jest, wiecie, jak my sobie to teraz, ja się z tego tak specjalnie naśmiewam, nie? Dlatego właśnie, żebyś miała świadomość, że my sobie same tak w głowie powtarzamy. No jak tak można? Jak na dziecko chce się nauczyć chodzić, no to nikt nie mówi, o Jezu, tyle razy próbowałaś, wywaliłaś się, no weź, ile się będziesz męczyć, nie? Czy na przykład mówić ładnie, nie? Nie mówimy, oho, ho, kurde, tam, <laughs> jak ty mówisz, nie? No bez przesady, nie? Weź się zamknij, nie? Nie mówić tak do dziecka. I jak my próbujemy kolejny raz właśnie coś osiągnąć w temacie sylwetki, czy zrzucić te kilogramy, wyrobić sobie właśnie tą rutynę zdrową, no to nie zganiajmy to wszystko na metabolizm, hormony, wiek, inne rzeczy, tylko fit osoba zawsze wtedy powtarza, cokolwiek się dzieje, mogę coś z tym zrobić, nawet małym krokiem. Czyli zmiana jest taka, że nie szukamy wymówek, tylko szukamy sposobów. I tutaj ja miałam taką fajną klientkę Kasię i Kasia jest ostatnio mi taką fajną wiadomość wysłała, to Wam opowiem. Czyli ona zrzuciła ze mną kilkanaście kilogramów, ale mówi: Ania, to jest coś, co po prostu ja nie wiedziałam, że to jest takie, takie proste i ja to mogę zrobić. Czyli mówi taka osobista skuteczność, czyli to jest to, że ja już jak mam te wymówki w głowie, to ja ich nie słucham. To mówi, ja po prostu wiem, co mam do zrobienia. Wiem, że nie odchudzę się, jak nie będę w deficycie kalorycznym, wiem, że nie będę mieć silnych mięśni, jak nie będę dźwigać ketli, wiem, że Jak cały dzień siedzę na tyłku, wiesz, w pracy, czy tam mam dzień wolny, no to będę się czuć źle i muszę iść na spacer. I mówi po prostu, ja to wiem. A mówi, te wymówki, które kiedyś miałam, to one są po prostu, już mnie głowa od tego bolała, nie? Ja już sama nie mogłam siebie słuchać i tego, co ja sobie tam powtarzam w tej głowie. I dziewczyna po prostu mega zbudowała tą swoją sylwetkę, odchudziła się, zmieniła pracę na lepszą, zainspirowała też swoje córki właśnie do tego, żeby ćwiczyć, kupiła różowego ketla córce i ćwiczą po prostu razem. No dziewczyny, to jest wszystko możliwe. Tylko my często nie zdajemy sobie sprawy, że to jest po prostu już, my tego nie możemy słuchać, tych naszych wymówek, nasi bliscy, bo ileż to można mówić, o Jezu, bo ja mam tyle, tyle lat, bo ja mam takie, takie hormony, taki, taki metabolizm, nie, inny, popsuty, złamany, co jest po prostu wymówką zamiast sposobem szukania rozwiązania. Jeszcze jedna historia, bo ja miałam takiego fajnego wykładowcę z finansowania przedsiębiorstw na moich studiach i mówił on, to był w ogóle bardzo fajny, fajny człowiek, ja nie pamiętam, jak on się nazywa niestety, musiałabym sprawdzić w indeksie, natomiast to było niesamowite, bo to był facet, który miał swoją firmę, nie był teoretykiem i on nam tak fantastycznie właśnie opowiadał z takim zainteresowaniem, jak mówił coś, to widać było, że on się na tym zna, nie tylko przeczytał o tym w książce, więc taki był realny. I bardzo było fajnie słyszeć i on nam ciągle powtarzał, kto chce, szuka sposobu, kto nie chce, powodu. I to dosłownie, to jest tak zwany brain tattoo, to jest tak, jakby mi się w mózgu to wytatuowało. I ja oczywiście też mam wymówki, masę, ale zawsze tak przychodzi taki moment, w którym ja sobie powtarzam, hola, hola, kochanie, tak to my daleko nie zajedziemy. Kto chce, szuka sposobu, kto nie chce, powodu. I to daje kopniaka. I lecę dalej, robię co trzeba. Szukam rozwiązania, pytam się mądrzejszych ode mnie ludzi, stosuję to w praktyce i tyle. Dalej, już szósty z tych sposobów myślenia, jakie mają osoby, które nie są fit, czyli muszę się zmotywować. Nie, no ja po prostu muszę się obudzić w poniedziałek rano zmotywowana, kochana. Zmotywowana muszę być wyspana w ogóle i od razu ta motywacja po prostu niech ona będzie duża. Niech ona będzie taka stała, jednolita przez cały następny tydzień, rok i w ogóle taka musi być. Natomiast osoby fit, no ja się tak <laughs> śmieję, bo wiadomo, że to jest takie odczucie, no to odczucia nie masz cały czas takiego samego, więc ta motywacja to nie tutaj. Dlatego osoby, które są fit, mówią, mam system, mam nawyki, nie polegam na motywacji. I zmiana myślenia jest taka, że motywacja to emocja.
Więc nie da się, emocje trwają kilka sekund. Nie da się po prostu, żebyś wiecznie była zmotywowana. Natomiast mistrzostwo to dyscyplina i codzienne wybory. <clears throat> Przepraszam. Czyli codziennie budujemy właśnie takie rytuały, jak poranne wypicie szklanki wody, jak właśnie znalezienie czasu na trening, na spacer, na zdrowe chociaż 3 posiłki. I to jest właśnie, to są te codzienne wybory. I dlaczego to jest takie ważne, moja droga? No jest to takie ważne, szczególnie gdy my kobiety po 30, po 40, życie nam się zmienia, bo mamy więcej obowiązków, mamy więcej stresu, mamy mniej spontaniczności, ale też mamy więcej do stracenia, ale i więcej do wygrania. Czyli mamy już zazwyczaj bliskich, jakąś karierę, coś już mamy i obawiamy się tego stracić. Ale jeżeli my właśnie, jak był okres, gdzie budowałyśmy na przykład dużo mocniej karierę, budowaliśmy rodzinę i teraz już jest taki moment, że widzisz, że robisz wszystko dla innych, natomiast dla siebie nie i już ci brak energii, jesteś wypalona i zmęczona, to warto jest sobie o tym pomyśleć, że teraz jest czas na to, żeby zadbać o siebie, kochana. To nie jest czas na czekanie, to jest czas na podejmowanie decyzji z poziomu siły, nie słabości. Czyli ty już dużo osiągnęłaś, teraz czas zadbać o siebie, o swoje ciało, żebyś też siebie nagrodziła za te trudy, które wcześniej wkładałaś. I co możesz teraz zrobić? No to można wybrać jedną z 6 przekonań, zamienić je na nowe, takie, które wspierają twoją zmianę. Możesz sobie sprawdzić, gdzie jeszcze sabotujesz siebie z takiego poziomu myśli, nie tylko zachowania. Zacznij budować, kochana, swoją tożsamość kobiety, osoby, która jest warta zmiany dzisiaj, a nie jutro, czy tam kiedyś tam, wiesz, jak będzie dobra pogoda, jak się wyśpię, jak po prostu wszyscy mnie będą wspierać. Nie, dzisiaj. Jeżeli chcesz przejść, moja droga, prawdziwą transformację, nie tylko ciała, ale i sposobu myślenia, funkcjonowania, to wyślij do mnie wiadomość, jestem warta, najlepiej oczywiście na Instagramie anna.sośnierz czy na Facebooku Anna Sośnierz trenerka, a pomogę Ci zaplanować Twój proces zmiany. Prosty, ludzki, realny. Czyli jeżeli chcesz przejść prawdziwą transformację, nie tylko ciała, ale i sposobu myślenia, to napisz do mnie wiadomość, jestem warta, najlepiej na Instagramie anna.sośnierz czy na Facebooku Anna Sośnierz trenerka, bo tam po prostu dobrze działają messengery i możliwość pisania ze sobą, a pomogę Ci zaplanować Twój proces zmiany prosty, ludzki, realny. I pamiętaj, kochana, że to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Ja jestem Ania Sośnierz, czyli trenerka personalna online, która już od ponad 10 lat zajmuje się tym, że trenuje, odchudzam, motywuje pracowite kobiety bez konieczności zmiany swojego życia o 180 stopni, tylko wciskamy właśnie zdrowe, dobre nawyki do Twojego stylu życia i bez restrykcji, czyli nie każę Ci rzucać po prostu tego, co jesz, tylko taki elastyczny sposób dopracowujemy Twoją dietę, żeby wspierała Twoją sylwetkę i Twoje zdrowie.
Także pamiętaj, to my robimy co konieczne, żeby mieć lepsze zdrowie, energię i życie. Wspaniałego dnia, wszystkiego dobrego. Cześć! Cześć, kochana.